Pewnej nocy dwóch wartowników rozmawiało ze sobą w pobliżu mojej kajuty. Ich głos był dla mnie nie do wytrzymania. Te wrzaski, okrzyki oraz irytujące śmiechy. Nie mogłem zrobić niczego innego. Zbliżyłem się do nich i ukróciłem ich żałosne istnienia moim sztyletem. I oto jestem. Choroba opanowała moje ciało. Ale ja nie umrę. Czy stałem się potworem? Nie. To resztki mojego człowieczeństwa są moją skazą, moją karą. Muszę się ich pozbyć. Wszędzie czuję ich okropny smród. Muszę się ich pozbyć. Noc jest jeszcze młoda i żadna z tych obrzydliwych istot zamieszkująca statek nie doczeka świtu. Wszystkich ich złożę w ofierze wszechmocnemu morzu. Już nie będę człowiekiem. Opuszczę tę suche ziemię i wyruszę do mych morskich braci, by wyrzec się człowieczeństwa. A gdy powrócę, dla ludzi nie będzie już ratunku. Drżyjcie, mieszkańcy Alarilu. Drżyjcie, uchodźcy z Taernu. Bowiem narodził się Ichtion, władca głębi mórz i oceanów. Czy będziecie gotowi rzucić mi wyzwanie? Do zobaczenia w Broken Ranks.